Hello, my name is Rich Aguilera, and welcome to the Big Three.
Hej, mam na imię Rich Aguilera i witajcie w Wielkiej Trójce.
Whoa, that was close.
O, to było blisko. Cieszę się, że przyszliście na nasze śledztwo.
I'm glad you're here for our investigation.
Jesteście w samą porę, ponieważ właśnie przyszło nowe zadanie.
Actually, you're right on time, because just a few moments ago, we got our new assignment.
Przeczytajmy je razem.
Let's read it together. Rich, did God really create the entire universe?
Rich, czy Bóg naprawdę stworzył cały wszechświat? On jest naprawdę wielki.
It's pretty big.
Wow, dobre pytanie.
Wow, good question. The universe sure is a big place.
Wszechświat rzeczywiście jest ogromnym miejscem. Jest gigantyczny, jest gigamegastyczny.
It's huge, it's gargantuan, it's ginormous.
Czy w ogóle jest takie słowo?
Is that a word? It should be.
Powinno być. To na pewno byłbym ja, podróżujący po całym wszechświecie.
It sure would be neat to travel around the universe, wouldn't it? I just can't imagine <laughs> what it would be like to be somewhere without gravity.
Nawet nie potrafię sobie wyobrazić, aby być gdzieś bez grawitacji.
Do you know what gravity is?
Wiecie, co to jest grawitacja?
Gravity is what pulls us down to Earth so that we don't float away into space.
Grawitacja to jest coś, co ciągnie nas do Ziemi, żebyśmy nie odlecieli do kosmosu.
It's like this ball here.
To tak jak ta piłka tutaj.
If I toss this ball into the air, you know what's going to happen.
Jeżeli podrzucę ją do góry, wiecie, co się stanie?
Gravity's going to push it back down to Earth.
Grawitacja pociągnie ją do Ziemi.
If our planet was bigger, we'd have even more gravity, making this ball super heavy.
Gdyby nasza planeta była większa, mielibyśmy nawet większą grawitację, powodując, że ta piłka byłaby bardzo ciężka.
It's a good thing we have gravity, because if not, everything would just float around, including you.
To jest dobra rzecz, że mamy grawitację. Dzięki niej rzeczy nie latają wokół, nawet ty. Czy zatrzymałeś się kiedyś, żeby tak dobrze przyjrzeć się Księżycowi?
Have you ever stopped to take a good look at the moon? The moon looks like it's just floating there, but it's actually traveling around the Earth, going over 2,000 miles per hour.
Księżyc wygląda tak, jakby się sam unosił. Ale tak naprawdę podróżuje wokół Ziemi z prędkością ponad 3000 km na godzinę.
Whoa, that's fast!
To bardzo szybko. Zwolnij, Księżycu, po co tak się śpieszyć?
Slow down, moon, what's the hurry? Did you know there's no air on the moon?
A ty wiesz, że na Księżycu nie ma powietrza?
That's because there's not enough gravity and the air just floats away.
To dlatego, że nie ma tam grawitacji i powietrze po prostu by odpłynęło.
That's pretty strange.
To bardzo dziwne.
Hey, let's go somewhere where we can pretend like there's no gravity.
Chodźcie, pójdźmy do miejsca, w którym można udawać, że nie ma grawitacji.
Come on. Check it out.
Zobaczcie, nie ma grawitacji.
No gravity.
Nie do końca.
Not really.
Pod spodem jest gigantyczny wentylator, który odpycha mnie od Ziemi.
There's a giant fan under me pushing me away from the Earth. The moon is smaller than Earth, so there's less gravity on the moon.
Księżyc jest mniejszy od Ziemi, więc jest tam mniejsza grawitacja.
If here you weigh 100 pounds, on the moon you would only weigh 16 pounds.
Jeżeli tutaj ważysz 100 kg, to na Księżycu ważyłbyś tylko 16 kg, a dalej w kosmosie nie ważyłbyś nic, tylko byś się unosił.
In deep space, you would weigh nothing. You would just float.
Wiesz, to trudne wyobrazić sobie, jak duży jest wszechświat.
You know, it's hard to imagine just how big the universe is.
Jest tyle gwiazd na niebie.
There's so many stars in the sky.
Bóg jest niezwykły.
God sure is amazing. Even though he created such a big universe, he loves you so much that he even knows how many hairs are on your head.
Pomimo tego, że stworzył tak wielki wszechświat, On kocha ciebie tak mocno, że dokładnie wie, ile jest włosów na twojej głowie. To jest ekstra.
That's cool. Some people have tried to estimate how many stars are in the sky.
Niektórzy ludzie próbowali oszacować, ile gwiazd jest na niebie i wyszła z tego duża cyfra.
It's a pretty huge number. It's like a 1 with 23 zeros behind it.
To jak 1 i 23 zera. To jest trudne zrozumieć taką dużą cyfrę.
It's hard to understand such a big number. You know what?
Wiem, mam pomysł, gdzie możemy pójść, aby zobaczyć, jak duża jest ta cyfra.
I have an idea. I know where we can go so that we can understand how big that number is.
This is a sand dune.
To jest wydma piaskowa.
I came here because this is a great place to see a large number of grains of sand.
Przyjechałem tutaj, ponieważ jest to idealne miejsce, aby zobaczyć dużo ziarenek piasku.
Thanks, Ben.
Dzięki, Ben. To było super.
That was awesome. Hey, let's head to the beach.
Pójdźmy na plażę.
Wow, what an amazing view.
Wow, co za wspaniały widok. Piach jest taki drobniutki i jest go tak dużo.
Sand is so tiny and there's so much of it. You know what?
Wiecie co? Zrobiłem pewne wyliczenia, aby porównać ziarenka piasku do gwiazd we wszechświecie.
I did some math to compare grains of sand to stars in the universe. Let's pretend that each grain of sand here is one star.
Załóżmy, że każde ziarenko piasku jest jedną gwiazdą.
That means that I have about 5 million grains of sand in my hand.
To oznacza, że mamy w ręku 5 milionów ziarenek piasku.
Wow. Let's start adding stars to our universe.
Dodajmy gwiazdy do naszego wszechświata.
So with every scoop, I'm adding about 5 million stars to the universe.
Więc z każdą garścią dodaję 5 milionów gwiazd do wszechświata.
30 million,
30 milionów, 35 milionów, 40 milionów, 45 milionów, 50 milionów.
35 million, 40 million, 45 million, 50 million. Do you know how long I would have to do this to get to that number, the one with 23 zeros behind it?
Wiecie, jak długo musiałbym to robić, aby uzyskać tą cyfrę 1 i 23 zera?
I would have to do this nonstop for 14 million years.
Musiałbym to robić non-stop przez 14 milionów lat. To bardzo długi czas.
That's a long time.
To dużo piasku.
That's a lot of sand.
To dużo gwiazd.
That's a lot of stars. You know, some people think that the universe created itself.
Niektórzy ludzie uważają, że wszechświat powstał sam.
Isn't that a strange idea?
Czyż to nie jest dziwna idea?
I've never heard of anything creating itself.
Ja nigdy nie słyszałem, żeby coś się samo zrobiło.
That's just not very scientific.
To nie jest bardzo naukowe. Ja wierzę w Biblię, a Biblia mówi nam, że na początku Bóg stworzył wszechświat.
I trust the Bible, and the Bible tells us that in the beginning, God created the universe. He also created you.
Również stworzył ciebie. To jest niezwykłe.
That's awesome.
Okej, detektywi, sprawdźmy naszą wielką trójkę.
All right, investigators, it's time to review the big three.
O!
Whoa, crazy. Let's see how much you remember about our investigation.
Zobaczmy, jak dużo zapamiętaliście z naszego śledztwa.
And if you know the answer, shout it out.
Jeżeli znasz odpowiedź, powiedz głośno.
Ready?
Gotowi?
Number one.
Pytanie 1. Co powoduje, że teraz nie odlatuję?
What is preventing me from just floating away right now? Is it 1, your breakfast?
Czy to jest śniadanie? Czy to jest 2, gigantyczny wentylator?
Or is it 2, a giant fan?
A może 3, grawitacja?
Or is it 3, gravity?
Tak, numer 3, grawitacja.
That's right, it's 3, gravity.
Okej, pytanie numer 2.
All right, let's take a look at number 2. If on Earth you weigh 100 pounds, how much would you weigh on the moon?
Jeżeli na Ziemi będziesz ważyć 100 kg, to ile będziesz ważyć na Księżycu? Czy to będzie numer 1, 16 kg, 74, a może 130?
Would it be number 1, 16 pounds, or number 2, 74 pounds, or number 3, 130 pounds? That's right, number 1, 16 pounds.
Tak, 16 kg.
There's not much gravity up there.
Tam nie ma dużo grawitacji.
You guys are awesome.
Jesteście super.
Ready for number 3?
Gotowi na numer 3?
How was the universe created?
Okej, numer 3. Jak powstał wszechświat?
Did it, number 1, create itself?
Sam się stworzył?
Or number 2, did God create it?
Bóg go stworzył? Czy numer 3 został kupiony w sklepie?
Or number 3, did it get bought at a store? That's right, number 2, God created it.
Tak, numer 2. Bóg go stworzył.
Good job, investigators.
Dobra robota, detektywi.
I love knowing how everything started.
Uwielbiam wiedzieć, jak wszystko powstało. I Biblia mówi nam wyraźnie, że na początku Bóg stworzył wszechświat.
The Bible clearly says that in the beginning, God created this big universe. You guys are terrific investigators.
Jesteście wspaniałymi detektywami.
I'm so glad you're here to help me with the big three.
Cieszę się, że jesteście tutaj z wielką trójką.
Whoa! Oh, I think that sign's out to get me.
Myślę, że ten znak chce mnie dopaść.